dwa tysiące jedenasty rok wydaje mi się, że był bardzo dobry dla włocławskiej kultury. Wiele przedsięwzięć nowych, takich, które nie były w poprzednich latach organizowane. Bardzo ciekawe inicjatywy ze strony Wrocławskiego Centrum Kultury, ze strony Galerii Sztuki Współczesnej, rozszerzenie formuły niektórych konkursów, festiwali organizowanych w poprzednich latach, jak na przykład konkurs piosenek imienia Maryli Rodowicz, nowe konkursy, konkurs piosenki ojczyźnianej, to, to są imprezy przez W C E K organizowane, koncerty muzyki młodzieżowej adresowane głównie właśnie do młodzieży, Wrocławskie Centrum Kultury. Natomiast Galeria Sztuki Współczesnej bardzo w tym roku wyszła z ciekawym przedsięwzięciem, instalacje po raz pierwszy organizowane w tym roku. Mam nadzieję, że w przyszłym będzie to impreza ogólnopolska. Oczywiście nie można zapominać też w przypadku galerii o wystawach, które tak jak i w poprzednich latach są bardzo zróżnicowane tematycznie. Miejska Biblioteka Publiczna to dla odmiany śmiało można nazwać praca od podstaw, czyli ciężka i trudna praca z dziećmi, zachęcanie młodzieży do czytania książek, do zapoznawania się z literaturą polską. Szereg spotkań autorskich w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach. Ciekawe spotkanie ze znanym literatem Markiem Krajewskim. Włocławski Ośrodek Edukacji i Promocji Kultury, znany już z marki finałów turnieju poezji śpiewanej, w tym roku kolejny udany koncert, kolejne podsumowanie. I oczywiście dobre koncerty i inicjatywa Bendu, który funkcjonuje przy Ośrodku Edukacji i Promocji Kultury z koncertami nowymi kierowanymi do dzieci i młodzieży. Teatr impresaryjny, też znany już ze sprowadzania wspaniałych spektakli z Warszawy czy, czy z innych miast. Ostatnio mocnym akcentem w zakończenie roku wspaniały spektakl w wykonaniu Andrzeja Seweryna. Myślę, że każdy, kto był, będzie traktował to wydarzenie jako wydarzenie roku. Stowarzyszenia są aktywne. Mam nadzieję, że ta aktywność w przyszłym roku będzie jeszcze większa. No w tym roku mieliśmy piękny jubileusz chóru Kanto prowadzonego przez pana Mariana Szczepańskiego. Oprócz tego mamy bardzo rozbudow- dobrze rozbudowane środowisko plastyków, literatów, kluby seniora, które są bardzo aktywne i tutaj szczególnie klub seniora Wrzos, który jest na każdej imprezie, akcentuje swój udział. W przyszłym roku inwestycje. Oczywiście rozpoczynamy, no tak chronologicznie powiem, rozpoczynamy od remontu starej remizy, remontu, który od dawna jest wyczekiwany i potrzebny. Prawdopodobnie jesienią już będziemy mogli korzystać z wyremontowanego obiektu. Praca w lepszych warunkach, troszeczkę większa powierzchnia, przede wszystkim klimatyzacja.
i lepsze warunki dla stowarzyszeń, które tam mają swoje siedziby. Przed nami wpisany w budżet, także na pewno w tym roku realizowany prawdopodobnie remont Teatru Prasaryjnego, no i najważniejsze przedsięwzięcie Centrum Kultury Browar B. To będzie rewolucja, to będą nowoczesne obiekty na miarę dwudziestego pierwszego wieku, gdzie część sal będzie też przeznaczona dla stowarzyszeń. Ta taka ciekawa koncepcja sala sześciu prób, gdzie stowarzyszenia będą mogły realizować własne pomysły. Oprócz tego y, oczywiście duża sala widowiskowa, sala, która jest w Włocławku potrzebna na około pięćset miejsc, klubu kawiarnie, pomieszczenia dla sekcji różnego rodzaju, już nie tylko tych sekcji, które działają w W C K u, ale nowych sekcji, które no myślę, że w miarę upływu czasu będą, będą pojawiały się nowe pomysły na, na zagospodarowanie tych pomieszczeń. To także zajęcia pozalekcyjne dla młodzieży, dzieci i młodzieży z pobliskich szkół. To jest akurat ten kwartał, gdzie funkcjonuje bardzo dużo szkół i, i myślę, że lokalizacja jest naprawdę bardzo dobra.